Learner's Dictionary, Part ninety.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Ashamed. I was ashamed for not helping my friend.
I was ashamed for not helping my friend.
Wstydziłem się, że nie pomogłem mojemu przyjacielowi. Jeszcze raz.
I was ashamed for not helping my friend.
I was ashamed for not helping my friend.
Wstydziłem się, że nie pomogłem mojemu przyjacielowi.
Kolejny przykład.
Ashamed. I'm ashamed of my actions.
I'm ashamed of my actions.
Wstydzę się swoich czynów. Jeszcze raz.
I'm ashamed of my actions.
I'm ashamed of my actions.
Wstydzę się swoich czynów.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, wstydzę się swojej reakcji. Jeszcze raz powtórzę zdanie, wstydzę się swojej reakcji.
I'm ashamed of my reaction. I'm ashamed of my reaction.
I'm ashamed of my reaction. I'm ashamed of my reaction.
Zwróć uwagę na zwrot my friend. My to zaimek dzierżawczy, który odnosi się do pierwszej osoby liczby pojedynczej. Pozostałe zaimki dzierżawcze to your, his, her, its, our, your, their.
I'm too ashamed to look her in the eyes again. I'm too ashamed to look her in the eyes again.